Hej siemczku, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 1 października 2023 roku i co, dzisiaj mamy nowy zestaw z szafki Chopstix, czyli strzelec Brutala za 800, rozkojarzenie za 200, kryształowy jeździec za 500, tęczowy rylec za 500, biały smok za 300, zestaw z szafki Chopstix za 900, jeśli mamy kilof i emotkę, sklep jesienny nadal w sklepie, zabójcza rockmanka za 2000, wygrzew za 1200, kilof anarchii za 800, skok ze sceny za 800, daj czadu za 800, zestaw głośność na maksa za 5600, mi tyle pokazuje balans, zestaw normalny zestaw simetrycznego itema kosztuje 2700, zwiadowczyni galaxy za 2000, gwiezdne uderzenia za 1200, Celestia za 800, kosmiczny zwiadowca za 500, pakiet galaxy za 4000, mi tyle pokazuje balans, zestaw normalny zestaw simetrycznego itema kosztuje 2800, Łuna za 1500, błysk za 1500, rozszczepione światło za 800, Mega nietoperz za 800, Jaskrawy topór za 500, zestaw światło burzy za 2800, Kuno za 1500, Kenji za 1500, Szpony za 800, Nabijacz za 500, Sokół za 1500, zestaw Klan Sokoła za 2300, jeśli mamy kilof, skiny z Akademii nadal w sklepie, zestaw szafki maddynf to samo, Święto Kobiet nadal w sklepie, zestaw Magia na co dzień to samo, więcej ofert nadal w sklepie, Becky Lynch i Bianca Belair to samo, Chloe Kim nadal w sklepie, Airforia to samo, mamy nową ekipakę, nie ma już dzisiaj porwanie przez obcych, także co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub zony, łapka w górę, kod GG w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.